Ok, cześć. Tutaj jest film i pod nim jest, są wszystkie komentarze. Jak widzicie, od pierwszego do ostatniego. I teraz będę sobie losował. Pierwsza osoba, która wygrywa <clears throat> kupon do L S Brick Store, to Matrix, fajne studio. Druga osoba to Alan B. Trzecia osoba to Lego Soul. I czwarta osoba Libertarian as fuck. Piąta osoba Angela Buduje i ostatnia, szósta osoba Ezinio. Ok, proszę te osoby, żeby skontaktowały się ze mną na Instagramie. Ja oznaczę Was w komentarzu pod tym filmem, że wygraliście i po kontakcie ze mną dostaniecie kupony. Do zobaczenia, cześć!